Prosiliście mnie, żebym przeczytał wam najciekawszy kawałek z książki Uzależnienie od słodyczy, więc jeden wybrałem. Dobra, żartuję. Nikt mnie nie prosił, ale i tak go przeczytam. Jeżeli już jesteśmy przy temacie dopaminy, to nie sposób pominąć czekoladę. Cóż tak nie poprawia nastroju jak czekolada? Taki efekt wywołują dwa składniki, czyli fenentylaminy i anandaminy. Pierwszy pobudza te same obszary mózgu, co amfetamina. Może podnieść poziom dopaminy nawet kilkusetkrotnie. Drugi oddziałuje na receptory kanabinoidowe, zupełnie te same co marihuana, powodując błogi nastrój. A teraz więcej takich ciekawostek oraz pełny plan działania, jak poradzić sobie z uzależnieniem od słodyczy, znajdziesz w e-booku, który jest dołączony do psychopaczki, wartej prawie 7000 zł, za niecałe 159. Ale uwaga, jest to naprawdę mega paczka i jest dostępna tylko przez kilka dni i więcej się już nie powtórzy.